Siemanko, dzisiaj ja gram sam. Nie mogę dotknąć koloru niebieskiego i losuje nam się mapa czas start. Co będzie? W ogóle koło mnie jest Fabian.
No, siema.
Mów to głośniej.
Siema!
Jeszcze!
Siema!
Jeszcze.
Siema.
O jeny, dużo map jest.
To 21.
Z niebieskim.
Jak? A.
Poczekajcie, widzowie.
To 5?
Wyjdę. Kto mi taką tapetę ustawił? Kitka Games. Ktoś mi taką ustawił tapetę w Pikachu. Fabian.
Nie.
No i dobra, był jakiś błąd, ale dobra, jestem. O nie, nie, nie możemy wybrać postaci
A jaką ty miałeś tapetę? Pika.
z kolorem niebieskim.
Bo ja na ulubiony.
Bierzemy specjalnego zielonego.
Uhuhu.
Tak.
Ale on prawie pasuje.
I nie możemy dotknąć niebieskiego, nie? Dobra, co będzie? O nie. O nie! A nie, to jest biały.
O, nie. Ale prawie niebieski. <gasps> Nie możesz wyskoczyć poza mapę. Bo jest niebieski!
Dobra.
I nie możesz jakiś tych.
Czemu ja tak wolno idę? O nie. O kurde, prawie.
O, czego nie możesz? No ale szkoda.
O nie, ścianka jest niebieska.
Nie. Już prawie dotknął niebieskiego.
O nie, nie możemy tamtej ścianki dotknąć.
I jeszcze wypaść poza mapę, bo tam też jest niebieski.
No nie, no wypaść możemy.
Nie.
O nie, dobra, przegraliśmy. Bo zbyt wolno szedłem.
Idę do toalety, bo mi się chce bardzo.
A już wiedzie. <laughs> Dwójeczka.
No, dwójeczka. Tylko dwójeczka, nie jedynka. Dwójeczka.
Zamknij. Dobra. O nie! Tego ciemnego nie możemy dotykać, ok? Niebieski, ten jasny możemy niebieski dotykać, ale ciemnego nie. O nie, o nie, o nie!
Zrobiona. Zrobiona dwójeczka.
Prawie zamknij drzwi. Nie było, nie dotknąłem tamtego. Zrobiłem?
Niebieski.
No, ale... Jeść, jeść.
Lubię jeść banany.
Bananki. Dobra, tego ciemnego nie mogę dotykać, zwiedza mi się. Tak. O kurde.
No jest ciemnego. Jeszcze ci dotknij ciemno.
Przegram. Co? Ej, dobra.
Chodzisz po niebieskim.
Po białym. Dobra, co będzie? O jeny. Błagam, żeby mapa bez niebieskiego. Tu akurat niebieskiego nie ma. O nie, są te! Ja...
I nie możesz kilka ludzi dotykać niebieskich.
Ludzi mogę dotykać.
Ale niebieskich nie.
No mogę dotykać niebieskich.
A zły...
Co?
Nic. O, niebieski!
Dobra. No i patrz. Dotykam go, dotykam. Dotykam. Czekaj, zaraz go nie dotykam i co? I co mi zrobisz? Nic.
I zaraz dotkniesz niebieskiego, tego wałka. Jaki ma na imię?
Ej! Nie! Nie! Nie No dobra, takie tam... Sorry widzowie, ale błagam, nie zaliczcie mi tego. Jest. Sorry widzowie. O, luda! Widzowie, to nie by... No ja tego po prostu nie widziałem.
A.
Ale proszę, wybaczcie mi.
Oskar bardzo chora.
A kara jest, jeśli dotknę niebieskiego, że muszę wybrać zwykłego skina. <clears throat> Nie. Dobra.
Ale się wybrałeś, to nie możesz.
I lecimy. Ale dotknąłem, ale nie założę go, widzowie, sorry. Los Temple.
Ale w półfinale, nie?
Tu akurat niebieskiego nie ma.
Chociaż.
O, to jest bardziej szary. Woda.
O, ja nie mogę. Ale to akurat nie.
Co?
Zobacz, czekaj.
I dobra, ja lecę tędy.
Ja. O, ja cię.
Ja walę. Ja to zepsułem. Ja to zepsułem.
8 osób, 8 osób. Oskar, Oskar, O, S, Kar.
Oskar.
Ja nie mogę.
Dobra, już to przegrałem. A widzowie, no jaka kara, dobra. Nie dotknąłem niebieskiego. Tam to się nie liczyło. Ale teraz jeśli dotknę skin zwykły i to jeszcze wam pokażę jaki.
Kogo ulubiony?
Ona.
O nie!
Co jest to? Co?
Gra z zielonym, a kara była.
No to. Nie dotknąłem wtedy.
A na tej?
To się nie liczyło, bo zapomniałem powiedzieć o tym. Takie paint splash, nie? <clears throat> O wilku mowa! O wilku mowa.
Mój.
Ja już dotykam niebieskiego, czyli ten... Czyli to... Dobra, teraz to się nie liczy, tylko teraz się dopiero zaczęło liczyć. O nie, zapomniałem o niebieskim. Dobra, dobra, o nie, bez kitu. Ty, ja tego nie...
Nie. Nie liczy się teraz.
Teraz się nie liczy, bo to jest masakra dużo. Nie no, dobra, liczy.
Nie liczy się. Nie mogłeś tu. O, niebieski.
A,
Jakaś masakra. Lubisz banany, banany, banany.
to jest masakra.
Tam.
Przegram. Jeszcze przegrana.
Grać zwykłym skiem.
Dobra, lecimy, bierzemy zwykłego. Kara to kara.
Aj.
Ja nie żartowałem. Wy myśleliście, że ja żartuję?
Bo ja tak. Nie wierzę, ty to przegrałeś.
Paint splash. Floor flip. To się nie liczy ten niebieski, bo albo jeszcze tu mamy.
Sorry. Ej, sorry.
Ten niebieski się akurat nie liczy. O, dobra. Teraz się zaczęło liczyć.
Masz przechlapane.
Kurde.
Ty.
Ten niebieski się nie liczy.
O, ja nie mogę. Jeszcze się nie liczysz.
Jeszcze się nie liczy. O, teraz liczę.
Jeszcze ich zakoszę, bo mnie denerwują.
Teraz się zdenerwują jak sok.
Co my tu kombinować możemy?
No.
Dobra, tylko przegrana.
No, przegrana. Czyli jeszcze raz będziesz grał zwykłym.
Czekaj, ja mam pomysł. O, idźcie, ledy. Idzie tam typek. Przegrałem.
Ostatnia osoba, czyli ty.
XD Berek. Dobra, przegraliśmy. Wygrać nie mogliśmy. Kanon Climb. Dajcie mi coś bez niebieskiego. No dobra, teraz się zaczął liczyć. Dobra, to się nie liczy. Po tym ciemnym niebieskim nie mogę. Dobra, tu. No dobra, dotknąłem. Kolejna kara. Od teraz się liczy. Dobra. Nie. Dobra, od teraz się liczy.
O kurde.
Dobra, dotknąłem. No to... I znowu będziemy musieli grać zwykłym. To już wygram, to lepiej. Czy ja dzisiaj w ogóle wygrałem?
Tak.
Chyba nie.
Na drugim odcinku.
Dobra, widzowie, kończymy dzisiaj.
Pa!
Na tyle to by było w tym filmiku. Pa, widzowie!
Pa!